Pierwsze dni treningowe za nami. Powiedz mi, jak możesz opisać obóz przygotowawczy z pierwszą drużyną?
Ciężko, na pewno ciężko, bo ciężko bardzo trenujemy, ale poza tym bardzo fajnie wszystko, podoba mi się. Dobrze się pracuje, dobrze się trenuje, no i idziemy do przodu.
A jak chłopaki, że tak powiem, zaakceptowali twoją obecność, przywitali cię, o tak powiem? Jak się czujesz w drużynie, o?
Bardzo fajnie, szczerze mówiąc. Mamy trochę młodą szatnię, więc ja też jestem młody, więc myślę, że łatwo się wpasować w taką szatnię, więc wszystko jest super.
Nie denerwuje ich trochę to, że jesteś też zaciętym zawodnikiem i nie odstawiasz nogi?
Nie, tutaj myślę, że to normalne.
Everything is here, guys. Go over. Here? Possible. And here, my friend. I tu w serduszku. Vini, me and you, the same.
Poka.
Są jeszcze nogi od nic nie robienia, nie?
Okay.
Gaz, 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 gaz. Brawo!
Yeah.
It's not easy.
Yellow, white, red, yellow, shoot!
Football is Co tak świeżo wyglądacie?
No bardzo świeżo.
Luźny trening był, to świeżo, nie?
Jesteśmy po dość nietypowej jak dotąd jednostce treningowej.
Zgadza się.
Powiedz mi, jak się czujesz, bo wyglądasz, jakby była bardzo ciężko.
Czuję się taka, jak była, czyli bardzo intensywnie. Krótko, ale intensywnie. Kevin z Johnem dali nam mocny wycisk dzisiaj, ale dobrze. Myślę, że zaprocentuje i to potem da efekty później. Możemy teraz narzekać i troszkę w myślach przeklinać, ale finalnie myślę, że wyjdzie pozytywnie.
I co na resztę dnia?
Siłownia, drugi trening po południu, więc troszkę myślę, że odpoczniemy. Przynajmniej od biegania i od boiska, bo myślę, że na siłowni <laughs> też nie będzie wcale lżej.
W szkole było między lekcjami. Dzwonek na przerwę, pach, pach, pach. Trzy podejścia, dzwonek na lekcję, na lekcję. No i tak było.
Ten miejsce. Ten. A on chce brzuch dobrze, a pracuje na ten miejsce. A potem patrzę u siebie u lustru I mówię do siebie, a co nie pracuje nic?
Lustro.
Chodź, pokażę, jak pracuje.
Tak powinno być?
O tak, tak powinno być. No i tak dalej.
I tak dalej, i tak dalej.
Będzie brzuch.
Jedziemy dalej. Ładnie. Oh my guys. Please stop. We'll say something on French language, please. French language.
Nie, nie, nie.
I love you.
Nie, nie, nie.
Why you were late?
Something happened.